Musiałbym się bardzo głęboko zastanowić, natomiast według mnie najistotniejszym w tym wszystkim jest przestrzeń. Jest piękna przestrzeń, czyli duży obszar, gdzie można się poruszać bez kolizji. I to jest bardzo istotne. Poza tym estetyka jest świetna. Są wspaniałe, zresztą naprzeciwko można zobaczyć, są wspaniałe twarze, piękne. I mnóstwo, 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 mnóstwo przyszłych ewentualnych konsumentów, którzy zaciekawieni tym no, ciekawym otwarciem, ponieważ od kilku dni była akcja promocyjna, a się z tym zetknąłem wiele razy i najczęściej same anioły promowały to, przynajmniej tak wyglądały te dziewczyny, które, co tu dużo mówić, no były najpiękniejszymi, nie gdyniankami, bo najczęściej to były dziewczyny, które spoza Gdyni przyjechały tutaj, aby zrobić karierę. Gdynia w tej chwili w Polsce jest takim miastem centralnym, które jak wy, Gdynianie, to o tym doskonale wiecie, prawda, bo jesteście tutaj. Natomiast gdyby to oglądał ktoś spoza Gdyni i nie był nigdy w Gdyni, to mu oznajmiam, że to jest miasto, które ma największą energię do rozwoju i według mnie ono pociągnie cały kraj, cały kraj za Gdynią. Tak jak onegdaj za Eugeniusza Kwiatkowskiego, tak teraz, ja nie powiem, że za Szczurka prezydenta, bo niewątpliwie on ma swój udział w tym wszystkim, ale myślę, że to jest konglomerat, że to jest zlepek wielu innych czynności i wielu innych napływowych gości, którzy przyjeżdżają tutaj po to, aby w wolności gospodarczej, jaka tutaj panuje w tej chwili, zrobić biznes, a dzięki temu rozwinąć swoją, bo uważają już wtedy tą Gdynię za swoją i poniosą później to doświadczenie do swoich miast. Mało tego, wiem, ja spotkałem się niedawno z przyjaciółmi, którzy wrócili z Londynu, mieszkają w Newcastle na przykład, twierdzą, że Newcastle w tej chwili to jest wiocha w porównaniu do Gdyni. Nie rozwija się, tam jest duże bezrobocie, jest jednak nawet głód w pewnych regionach Newcastle. Londyn jest tylko taką perełką na chwilę w Anglii, jako takiej, jako wyspie całej. Natomiast my jesteśmy tutaj piękną wyspą, bo Gdynia posiada wszystko, od gór po morza, od pięknych krajobrazów, parków krajobrazowych, lasów, zwierząt, no i ludzie, którzy tworzą to wszystko. Ludzie są podstawą tego wszystkiego. No widzę w tej chwili bardzo uśmiechnięte twarze, które co robią? Rozmawiają i to jest podstawa, bo miłość, praca to jest podstawa. Freud to już wspominał, podstawa człowieczeństwa. Jeżeli my będziemy posiadać pracę, a przecież gdy się rozwijamy, będzie tej pracy coraz więcej. Młodzi, piękni ludzie, którzy są wykształceni w tej chwili już na innych uczelniach, być może jeszcze niedoskonałych, być może jeszcze należałoby to zmienić, ale wszystkiego od razu nikt nigdy nie zrobił i Krakowa też nie zbudowano w ciągu jednego roku. My budujemy to 20 lat, może 23, 4, to jeszcze niewiele. 60 lat potrzeba, aby zmienić cały krajobraz, czyli zostało 36 prawdopodobnie. Zresztą Jerzy Kisielewski to przepowiedział. 3 pokolenia muszą minąć, by odeszły złogi komunizmu.